W dzisiejszym odcinku na podstawie Golfa, a raczej jego podsufitki, zademonstruję pewną technikę modelarską, która pomaga zwaloryzować model. Jak wspominałem w poprzednich odcinkach, podsufitka została wykonana bardzo ładnie, jednakże z niewiadomych powodów w jej środku wywiercono cztery dziury na nity montażowe, które przytwierdziły ją, a zarazem szyby do dachu. Oczywiście dziury można byłoby zaszpachlować, później zeszlifować, a całość pomalować, aby uzyskać jednolitą powierzchnię. Wpadłem jednak na dużo prostsze rozwiązanie, które dodatkowo pozwoli nam trochę zniszczyć tą podsufitkę, aby ona pasowała do zniszczonego i zwaloryzowanego samochodu. Aby cały proces można było przeprowadzić szybko i sprawnie, potrzebne nam będą trzy rzeczy. Woda, biały klej lub klej do drewna oraz zwykła chusteczka, najlepiej dwuwarstwowa. Warto pamiętać o tym, aby chusteczka była gładka, bez jakichś wzorków. Krok pierwszy to odmierzenie chusteczki z naddatkiem, tak aby pokryła ona cały element. Warto zrobić to precyzyjnie, aby później nie okazało się, że z którejś strony brakło nam materiału i cały proces musimy zaczynać od nowa. Po docięciu oraz zweryfikowaniu, że wszystko pasuje, czas na krok drugi, którym jest stworzenie specjalnej mikstury grającej główną rolę w całym procesie. Do uprzednio przygotowanej wody dodajemy biały klej, aby stworzyć miksturę, w której będziemy moczyć chusteczkę. Proporcje dobieramy na oko, pamiętając jednakże o tym, że im gęstsza będzie, tym trudniej będzie nam uformować chusteczkę. Kluczem do sukcesu jest dobre wymieszanie całości, aby mieszanka była jednorodna, przez co zwilżona chusteczka będzie układała się jednakowo na całej swojej powierzchni. Następnie uprzednio przygotowaną chusteczkę moczymy w miksturze i układamy na naszym elemencie. Zależnie od preferencji konkretnego elementu możemy też nakładać miksturę na chusteczkę pędzlem punktowo. Od poprawności wykonania kolejnego etapu zależy nasz sukces. Spod chusteczki musimy usunąć wszystkie pozostałości powietrza, a naddatek chusteczki, który wcześniej odmierzyliśmy, precyzyjnie usunąć z rogów elementu. Proces ten jest czasochłonny, ale warto poświęcić czas na jego prawidłowe wykonanie. Gdy poprzedni etap zostanie zakończony, możemy przejść do kolejnego, finalnego, jakim jest dziurawienie podsufitki, tak aby uzyskać efekt zniszczonego materiału. Podczas tej części pracy należy być bardzo ostrożnym, aby nie uszkodzić za bardzo materiału, co spowodowałoby, że całą pracę należałoby zacząć od nowa.
Gdy uda nam się ten etap zakończyć sukcesem, kolejny krok to pozostawienie całości do wyschnięcia. Tutaj oczywiście zależnie od gęstości wcześniej użytej mikstury czas ten będzie krótszy lub dłuższy. Po wyschnięciu całość malujemy na wybrany przez nas kolor, a w wyrwach materiału możemy dodać coś, co zimituje nam na przykład wygłuszenie, które znajduje się pod podsufitką. W przypadku robienia metodą tą plandeki oczywiście również należy ją pomalować, a następnie zapuścić wash, aby stworzyć wrażenie trójwymiarowości i realności. W kolejnym odcinku zapraszam na obniżanie modelu oraz montowanie nowych kół.